Słońce zachodziło nad sawanną, malując niebo odcieniami złota i ognistej czerwieni. Akil, młode lwiątko, siedziało samotnie na skale, owinięte ogonem wokół łap. Wiatr muskał jego ledwo widoczną grzywę, lecz w jego sercu nie było spokoju. Bycie synem królewskim wiązało się z dźwiganiem niewidzialnego, acz miażdżącego ciężaru na ramionach. Od urodzenia Akil słyszał szeptane wokół siebie słowa takie jak przeznaczenie, honor i odpowiedzialność. Każdy jego krok, każdy gest były uważnie obserwowane. Ale podczas gdy dorośli patrzyli na niego z cichym oczekiwaniem, jego rówieśnicy patrzyli na niego zupełnie innymi oczami. Nie podziwiali go za jego pochodzenie. Dręczyli go z tego powodu. Jeśli wykazywał jakieś zdolności, oskarżano go o arogancję i poczucie, że jest lepszy. Popatrzcie na małego księcia, który myśli, że wszystko wie, mówili sarkastycznie. Ale gdy popełnił błąd, nawet niewielki, wybuchali śmiechem. Oto przyszły król sawanny, może powinien wrócić i schować się pod ogonem matki. Każdy dzień stawał się niekończącą się walką. Akil nie wiedział już, jak się poruszać. Jeśli coś robił z pewnością siebie, był arogancki. Jeżeli się wahał, był słaby. Gdy odpowiadał, zarzucano mu, że nie potrafi rozumieć żartów. Jeśli milczał, drażnili go jeszcze bardziej. Nie było wyjścia. I tak każdego ranka budził się ze ściśniętym sercem i zastanawiał się, jaka zniewaga albo upokorzenie spotka go tego dnia. Nie tylko ból wywołany słowami go ranił, ale także oczekiwanie na nie. Strach przed kolejnym atakiem stał się nieustannym cieniem, trucizną, która wkradała się do jego myśli, nawet gdy był sam. I tak dzień po dniu Akil nie żył już naprawdę. Przeżył. Czekam na następne ujęcie. Tego wieczoru stary szakal Zahir o przenikliwym spojrzeniu podszedł bliżej. Musisz zdobyć szacunek, młody książę. Kiedy ktoś cię atakuje, uderzasz go dwa razy mocniej. W ten sposób nauczą się ciebie bać. Akil poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Miał już dość bycia obiektem śmiechu. Następnego dnia, gdy lwiątko szyderczo zawołało do niego: oto idzie księżniczka sawanny, Akil wybuchnął. Z rykiem wściekłości pchnął go na ziemię. Ale akurat w tym momencie jego matka przechodziła obok. Mały przeciwnik zaczął płakać, zapewniając o swojej niewinności. Nic nie zrobiłem, a on mnie zaatakował. Akil próbował się bronić, ale rozczarowana królowa ukarała go. Musiał pozostać w jaskini przez kilka dni. Siedząc w cieniu wielkiej skały, Akil rozmyślał. Posłuchał rady szakala, ale nie przyniosło to żadnego rezultatu. Właściwie dokuczanie byłoby teraz jeszcze gorsze.
Wtedy właśnie, lekkim, ale zdecydowanym krokiem zbliżył się stary żuraw o imieniu Saari, najstarszy i najbardziej szanowany ptak sawanny. Jego niegdyś białe upierzenie było teraz poprzetykane siwizną, a jego długie nogi poruszały się z gracją kogoś, kto obserwował upływ czasu, nigdy nie czując się przez niego przytłoczony. Machnąwszy skrzydłami, wylądował obok Akil, przechylając głowę z nieprzeniknionym wyrazem twarzy. Jej oczy, małe i błyszczące jak krople wody, spokojnie go badały. Wiatr nie łamie bambusa, bo bambus nie może mu się oprzeć, powiedział w końcu niskim, lecz głębokim głosem, jakby niósł w sobie szept lat. Akil spojrzał w górę zdezorientowany. Sari kontynuowała. Wiatr jest silny, ale nie zawsze trzeba mu się przeciwstawiać. Czasami ci, którzy się uginają, są mądrzejsi od tych, którzy się łamią. Jeśli ich zignorujesz, mały książę, prędzej czy później się zmęczą, znudzą. Akil skinął głową powoli. Te słowa wydawały się mieć sens, ale coś w środku go niepokoiło. Pochylił się na łapach, a jego serce wciąż waliło. Czy naprawdę wystarczyło ich zignorować? Czy wiatr naprawdę ucichłby sam z siebie? Sari patrzyła na niego przez dłuższą chwilę, jakby wyczuwając narastające w nim wątpliwości. Następnie, machnąwszy skrzydłami, znów wzbił się w powietrze, pozostawiając młodego lwa z jego myślami. Akil postanowił zastosować się do tej rady. Kiedy szczeniaki wróciły, żeby z niego naśmiewać się, trzymał głowę wysoko i udawał, że nie słyszy. Nie odpowiedział, nie okazał żadnej reakcji. Wydawał się niewzruszony. Ale w środku coś się kręciło i kręciło. Każde słowo, każdy śmiech zdawały się uciekać na zewnątrz, ale w środku wyżłobił głębokie bruzdy. Ciągle powtarzali sobie, że prędzej czy później się zmęczą, że wszystko minie. Jednak za każdym razem, gdy wracał do jaskini, czuł, jak ciężar tych słów zbiera się w jego umyśle niczym burzowe chmury. Noc po nocy sen stawał się płytki i niespokojny. Jego myśli krążyły nieustannie, nie znajdując spokoju. Nie rozumiał, dlaczego czuł się tak zmęczony i pusty. Pewnego ranka obudził się z ciężkim ciałem i pulsującą głową. Nietypowe gorąco paliło mu klatkę piersiową, a jego łapy sprawiały wrażenie, jakby były zrobione z kamienia. Jego kroki były powolne, a oczy matowe. Nie wiedział, co się z nim dzieje. Po prostu zrozumiał, że po raz pierwszy nie obchodzi go już, co mówią inni. Był zbyt zmęczony, żeby się tym przejmować. Wtedy to przybył do niego stary słoń Bako, znany wszystkim jako uzdrowiciel sawanny. Za pomocą wielkiej trąby umieścił obok młodego lwa kilka ziół leczniczych.
Akil powiedział głębokim głosem. Są dolegliwości, których zioła nie są w stanie wyleczyć. Powiedz mi, co cię naprawdę dręczy. Lwiątko spojrzało w dół. Nie chciał przyznać się do bólu, ale na koniec ze łzami w oczach opowiedziała wszystko. Bako skinął głową z mądrością. Synu mój, nie ich słowa cię ranią, ale władza, jaką im dajesz. Akil milczał. Śmieją się z ciebie, bo chcą na tobie wywrzeć wpływ. Jeśli reagujesz gniewem, wygrywają. Jeśli udajesz, że ich ignorujesz, ale cierpisz w środku, oni i tak wygrywają. Ale jeśli nauczysz się widzieć ich takimi, jakimi są, niepewnymi siebie szczeniaki szukające potwierdzenia, wtedy ich słowa nie będą już miały nad tobą władzy. Akil słuchał uważnie. Prawdziwy sekret polega na ochronie wewnętrznego spokoju. Jeśli zrozumiesz, że ich kpina wynika ze strachu, a nie siły, nigdy więcej cię nie dotkną. Następnego dnia, kiedy szczeniaki wróciły, żeby go podrażnić, Akil spojrzał na nie innymi oczami. Nie widział już wrogów, lecz niepewnych siebie młodych ludzi, którzy potrzebowali poczucia wyższości. Z pogodnym uśmiechem odpowiedział: Wow, to ciekawy komentarz. Ale jeśli naprawdę chcesz porozmawiać o czymś, co ma znaczenie, jestem tutaj. W przeciwnym razie może zapytam twoich rodziców, co myślą o twoich grach. Po raz pierwszy ich słowa nie zraniły Akil. Po kilku nieudanych próbach dokuczanie ustało. Z czasem zniknęły całkowicie. Ta lekcja pozostała z Akil przez całe życie. Wyrósł na mądrego i szanowanego króla, który potrafił stawiać czoła wyzwaniom spokojnie i inteligentnie. Ponieważ zrozumiał, że prawdziwa siła leży nie w walce czy ucieczce, lecz w ochronie wewnętrznego spokoju. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że czyjeś słowa cię zraniły? Ta historia uczy nas, że nie to, co nam powiedziano, nas boli, ale siła, jaką nadajemy tym słowom. Ochrona wewnętrznego spokoju jest prawdziwą siłą. Jeśli ta historia skłoniła cię do myślenia, zostaw komentarz, w którym opiszesz swoje doświadczenia i przemyślenia na temat tego, czego się dowiedziałeś. Twój głos może być inspiracją dla kogoś innego. A jeśli chcesz więcej takich historii, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek. Każda historia to małe ziarenko mądrości, które warto ze sobą zabrać. Podziel się tym z kimś, kto może tego potrzebować, bo czasami prosta historia może zmienić sposób, w jaki podchodzimy do życia. Do zobaczenia wkrótce przy okazji kolejnej historii.